Czasami bywa tak, że nazwa, że producent, że marka może być strasznym obciążeniem i my na tym tracimy, my jako potencjalni klienci. Dlaczego? O tym w szybkiej recenzji słuchawek, które naprawdę mają się czym pochwalić, w zasadzie wieloma rzeczami poza marką. Jaką markę mam na myśli? Nie trudno zgadnąć, że będzie to Chińczyk, nie trudno zgadnąć, że będzie to jedna z tych mniej znanych marek, która tym razem potrafi naprawdę pozytywnie zaskoczyć. Słuchawki Rose Technics, Roseselsa, jakkolwiek zwał, tak zwał, były już na kanale. Ja uważam, że to jest świetny czas dla fanów audio, bo można w niedrogich pieniądzach znaleźć takie skarby, takie perełki jak to. Te słuchawki, które mam przy sobie, Ceramics X. Są to słuchawki, które, uwaga, wyposażone są w solidne A N C, obsługują L D A C, tak, i to jest klucz do tego, bo mamy słuchawki, które kosztują mniej więcej dwieście pięćdziesiąt do trzystu złotych, w zależności gdzie je kupimy. Gdyby te słuchawki pozbawić tego loga, które widzicie tutaj na froncie, i te tutaj bardziej markowe, niekoniecznie musi być to sam Technics, ale jakaś taka firma, która rzeczywiście kojarzy się z dźwiękiem wysokiej jakości, zaskoczenie byłoby żadne. Dlaczego? Dlatego, że wtedy byśmy powiedzieli, płacimy takie, a nie inne pieniądze, otrzymujemy dźwięk taki, a nie inny od solidnej firmy. Tutaj natomiast mamy firmę mniej znaną, która potrafi zaoferować niesamowity dźwięk, zwłaszcza jeżeli chodzi o transfer po L D A C-u. Te słuchawki są ciekawie zbudowane, mają ciekawe rozwiązania techniczne, dobrze leżą w uchu, zapewniają dobrą jakość rozmów, dobre A N C, ale nie najlepsze. I to jest w zasadzie chyba jedyna kwestia, do której bym się tutaj przyczepił. No a jest jeszcze druga, przepraszam, byłaby nią aplikacja. Aplikacja jest, jest rozbudowana, pozwala od A do Z ustawić sobie sterowanie pod siebie, ale jeżeli chodzi o korektor, nie dostajemy do dyspozycji korektora rozbudowanego, gdzie możemy samodzielnie manipulować sobie poszczególnymi pasmami. Nie, mam tutaj tylko trzy tryby, a ironia losu jest taka, że dwa z nich są niemalże bliźniacze, ale w trybie Hi-Fi to urządzenie brzmi tak, jak oczekiwałbym po słuchawkach Hi-Fi. Szybki rzut oka na specyfikację, bo jest na co popatrzeć. Przede wszystkim słuchawki posiadają autorski przetwornik wykonany z nanorurek węglowych i to już świadczy o tym, że producent przewidział brzmienie, które będzie wyróżniało się na tle konkurencji, które będzie aspirowało do brzmienia, jakie wyróżnia droższe słuchawki. Producent zamieścił tutaj także niezależny moduł dekodowania i wzmacniacza słuchawkowego, oczywiście obsługa L D A C, o której już wspomniałem. Mamy tutaj hybrydowe A N C, które według producenta potrafi redukować hałasy aż o pięćdziesiąt pięć decybeli. Znajdziemy także tryb przeciwwiatrowy i wodoodporność na poziomie I P X pięć. Żywotność baterii to nawet pięćdziesiąt godzin, oczywiście łącznie z podładowaniem w etui. Dobrą jakość rozmów zapewnią cztery mikrofony, nie zabrakło tutaj także trybu gamingowego, który możemy aktywować w aplikacji. Jeżeli chodzi o czas pracy na pojedynczym ładowaniu, to urządzenie może pracować do dziesięciu godzin. Uwaga, chciałem sprawdzić ten czas pracy i o tym powiem od razu. Jeżeli korzystamy z urządzenia w trybie L D A C, jeżeli będziemy słuchali go tak troszeczkę około pięćdziesiąt procent głośności, to wtedy ten czas pracy na pewno nie będzie wynosił dziesięć godzin. Ja optowałbym około sześciu realnie. Więc pamiętajcie o tym, że im gęstszy kodek, im głośniej ten czas pracy na pojedynczym ładowaniu będzie spadał.
Ale te prawie sześć godzin, około sześć godzin to jest i tak czas naprawdę świetny, zwłaszcza że etui potrafi kilkukrotnie doładować nam te małe pchełki. To mi się mega podoba. Otwieramy sobie etui. Ja wyjmę tylko jedną słuchawkę. Zobaczcie przy okazji, jak ona wygląda. Ona moim zdaniem jest taka mocno techniksowa albo sennheiserowa. Co to znaczy? To znaczy, że jest taka beczułkowa. Tak bym określił kształt tutaj tej obudowy, tej kopułki, tego miejsca, które też daje przestrzeń do oddechu dla przetwornika. To sprawia, że słuchawka troszkę z ucha wystaje, ale też to sprawia, że ten przetwornik ma nam jak zagrać. I zobaczcie, jak montujemy słuchawkę w uchu. Bardzo prosto, ona wygląda mniej więcej tak. Tutaj mamy powierzchnię dotykową, ona jest dobrze wyczuwalna, bo jest taka delikatnie wgłębiona. Nie do końca mi się podoba to, że komunikaty, jakie to urządzenie wydaje, te komunikaty głosowe, są w języku angielskim, ale są wymawiane tak jak w słynnej polskiej komedii, gdyby naprawdę ktoś miętosił jakiegoś kotleciora w ustach i celowo zniekształca te dźwięki. To jest naprawdę <laughs> zabawne. To jest też taka rzecz, która nam przypomina o budżetowych korzeniach tego urządzenia. Ale absolutnie, jeżeli chodzi o wygodę, o obsługę, o personalizację sterowania, bo to sterowanie tutaj obsługuje nam zgłaśnianie, ściszanie, poprzedni, kolejny, wszystkie te rzeczy, które byśmy nie spodziewali, są. Chciałbym też pochwalić urządzenie za to, że w aplikacji bardzo prostym przyciskiem wybieramy sobie, czy chcemy połączenie wielopunktowe, wtedy tracimy L D A C a, czy chcemy L D A C a i mam tylko jedno urządzenie. Mała rzecz, ale bardzo prosta do znalezienia, co wcale nie jest tak oczywiste. Do tego znajdziemy tutaj prostą aktywację trybu gamingowego, więc wszystko to, czego nam trzeba, no i wskazanie stanu baterii, jeżeli chodzi o naładowanie etui, wskazanie stanu baterii naładowania poszczególnego pąka, to wszystko w apce jest. W zasadzie gdyby nie to, że nie można będzie, no, dostroić sobie korektora do swoich preferencji indywidualnymi pasmami, to ja bym tutaj się niczego nie czepiał. A tak tylko to jest ta jedna, jedna rzecz, której mi troszkę tutaj brakuje, ale niczego, ale to absolutnie niczego nie brakuje mi tutaj, jeżeli chodzi o brzmienie. A brzmienie jest kluczowe, zwłaszcza w tej cenie. Te słuchawki są bardzo głośne i to jest coś, co bardzo mocno zaskakuje, dlatego że ja korzystałem z nich w takiej przerwie pomiędzy Jabrami, pomiędzy Technicsem i wkroczył ten Ceramics X i nagle się okazało, że te słuchawki są głośniejsze, a wzrost poziomu głośności nie degraduje brzmienia. I bardzo fajne jest też to, że można czerpać z nich radochę ze słuchania muzyki, kiedy słuchamy ich cicho i też na przykład bas nie jest wtedy zbyt taki przykrywający pozostałe pasma. To jest rzadkie do y, spotkania w słuchawkach, zwłaszcza w tych słuchawkach budżetowych, to prawie nie funkcjonuje. Samo brzmienie, jakie tutaj będzie, oczywiście będę się wypowiadał o tym trybie Hi-Fi, jest naprawdę sensownie zestrojone, bo ono delikatnie nam podbija górkę i dół, ale też jest wyraźna średnica i jeżeli chodzi o to, co usłyszymy, to w zasadzie nie widzę problemu, żeby na tych słuchawkach słuchać wszystkiego. Ten maluch generuje świetne brzmienie. Takie brzmienie, które można zestawić Na przykład z cenkami, które będą dużo droższe. To brzmienie będzie dosyć mięsiste, dosyć basowe, ale jednocześnie z takim zapasem przestrzeni i z potencjałem do wybrzmienia tych instrumentów, które bardzo często gdzieś potrafią się skryć, na przykład na drugim planie. Bardzo mi się to podoba, to połączenie przestrzeni, ale z potęgą. Nie spodziewałbym się, że słuchawki, które kosztują na stronie producenta znalazłem je za czterdzieści dolców. czterdzieści dolców to jest coś, co no w zasadzie powoduje, że bardzo trudno byłoby znaleźć konkurenta, jakiegokolwiek konkurenta, który pali licho L D A C-a, ale potrafiłby bardzo podobnie zabrzmieć. I ja tutaj, jeżeli miałbym powiedzieć, że ktoś szuka słuchawek, które będą dobrze grały i nawet nie muszą być tanie, ale po prostu ma dobrze grać, to są jedne z absolutnie polecanych przeze mnie modeli i ten model zostaje u mnie po prostu jako coś, co będę porównywał z słuchawkami droższymi, tańszymi, ale jako jeden z punktów odniesienia, bo absolutnie Ceramics X jest tego warty. Mam tutaj mocne brzmienie, potężne brzmienie, ale jednocześnie klarowne i przestrzenne. Mam tutaj A N C, które nie ma się czego wstydzić, ale mówiąc absolutnie wprost, przegrywa z tym, co oferuje Technics, oferuje Jabra, oferuje Sony. I tutaj widać największe różnice pomiędzy markami, bo ta redukcja hałasów otoczenia, ona kuleje w przypadku tych tanich Chińczyków, które brzmieniem potrafią podgonić, ale A N C absolutnie nie. I moim zdaniem jeszcze długa droga, zanim to A N C będzie na poziomie konkurencji tej niemieckiej czy tej japońskiej, bo y, są tutaj chyba takie rzeczy, które nie tak łatwo skopiować jak brzmienie. Te słuchawki, które kosztują czterdzieści dolarów na stronie producenta, potrafią zagrać tak, jak słuchawki dużych graczy, dużych marek, wycenione dwu-, trzykrotnie drożej. Jak dla mnie nie ma lepszej rekomendacji, o ile przebolejecie słabsze A N C i o ile przebolejecie nie tak dokładne sterowanie, jak te marki z górnej póły. Reasumując, te słuchawki mogę polecić z czystym sumieniem. One absolutnie dostają rekomendacje OffTecha i jest to sprzęt, który jest mało znany, a który jest warty tego, żeby go poznać. Dzięki serdeczne, że dotrwaliście do tego momentu. Jeżeli szukacie dobrego audio, wpadajcie częściej na kanał. Jeżeli to nagranie w czymkolwiek Wam pomogło, proszę o lajka, proszę o subskrypcję i tradycyjnie trzymajcie się ciepło. Hej!